Zobaczymy, która z tych drużyn będzie miała po 40 minutach efektywnego czasu gry większe powody do zadowolenia. I rozpoczynamy właśnie spotkanie 22. kolejki STATSCORE Futsal Ekstraklasy. Legia Warszawa kontra Clearex Chorzów. Duże emocje w tym pierwszym spotkaniu tych drużyn. Liczymy, że dzisiaj będzie podobnie. No i widzieliśmy już pierwszą interwencję Rafała Krzyśki. 1-1 w przewinieniach w meczu 0-0. Milewski, on potrafi uderzyć. No i aż zatrzęsła się ta bramka przy tym rzucie wolnym. Nie tracą wiary gospodarze. Teraz uderzenie, jeszcze dobitka. No i w tej sytuacji naprawdę niewiele zabrakło. Legioniści nie udało się utrzymać jednak przy piłce. Dobrze tam powrót na własną połowę zrobił Sege. Teraz jeszcze próba, no i widzimy, jak się to wszystko w tej sytuacji kończy. Bartłomiej Sitko, on w tym spotkaniu nie miał właściwie wcześniej żadnej sytuacji, no ale ta pierwsza kończy się golem. Zobaczymy, jak teraz ten rzut wolny gospodarze rozegrają. No i widzimy, jak się to wszystko kończy w tej sytuacji. Momenty w grze Chorzowian. Teraz Legia. Zamarkowane uderzenie. Teraz bardzo dobre interwencja, jeżeli chodzi o decyzję Michała Szymczaka. Warszawski, dobra. Tam piłka Landa Silva, brawa dla tego zawodnika. Poradził sobie z rywalami dwoma. Dewucki, Możejko. Możejko do Dewuckiego, szybko rozegrana ta akcja. No i widzimy, jak się to wszystko kończy. Bardzo ładna akcja od samego początku, od własnej bramki Chorzowianie rozprowadzili tą sytuację. Rozgląda się za partnerami, jak to wszystko można dobrze rozegrać. Dobrze, Chorzowianie. No i oni w tym momencie wychodzą na prowadzenie. Michał Dubiel, druga bramka tego zawodnika w tym sezonie. Musi Clearex mocno się napocić. Teraz widzieliśmy, jak niewiele zabrakło w tej sytuacji. Teraz Legia jeszcze próbują gospodarze. Będą próbować zapewne do końca. No i tym razem z drugiej strony po akcji legionistów chyba ostatni wepchnął piłkę do siatki. Strzał. Teraz widzimy tą próbę doświadczonych zawodników. Jak się to kończy? Teraz może Clearex wykończy tą sytuację. Warszawski ratuje, ratują natomiast Milewski z Szymczakiem teraz tą dobitkę. Jeszcze jedna próba. Warszawski wespół z Milewskim. No i ogromna radość na ławce rezerwowych Legii. Ekipa z Leszna pokonała Akademików z Gdańska 8-0 w Toruniu punkt wywalczyli. Natomiast tutaj wiele się dzieje. Patrzymy na to, co się dzieje przede wszystkim w Warszawie. No i to Clearex wychodzi na prowadzenie. Teraz Krzyśka.
Do Dewuckiego tracą jednak chorzowianie, gospodarze, uderzenie, no i Paweł Tarnowski wyrównuje stan tego meczu na 4-4, a więc tutaj nam się dzieje bramka za bramką właściwie po jednej i po drugiej stronie. Te pierwsze minuty w pierwszej odsłonie nie zwiastowały tego, co się będzie dziać po przerwie. Widzimy w statystykach ataki jednej i drugiej ekipy, bardzo wyrównane liczby w strzałach celnych.